No i dobra. <clears throat> Czas na kolejny wyścig po głębokim lesie. Z tym, że tym razem przejedziemy inną furką. Jak widzicie, mam włączonego Porszaka. A po południu sobie pojeździmy. I pociśniemy na początek początkujący. Pierwszy rajd dzisiaj, także trzeba zrobić rozpoznanie. Zobaczymy, czy pamiętam trasę. No początek taki sobie. <laughs> No jak z tego wyjdę, to będzie sukces. No udało się.
No nie da się wyprzedzić. No i na poziomie początkującym jakieś super wyzwanie to nie było, ale widzieliście od razu pierwsze miejsce bez żadnego problemu. Czas całkowity trzy dwadzieścia siedem, ale to chyba z tego... A właśnie, były dwa okrążenia, <clears throat> a nie jak w poprzednim filmie trzy okrążenia. Także bez jakiegoś większego problemu tutaj się udało zrobić mimo kilku głupich błędów. Dlatego spróbujemy jeszcze raz, ale na wyższym poziomie trudności. Nie pamiętam, na jakim jeździłem w ostatnim filmie. Czekajcie, na którym etapie tu się ten poziom trudności wybierało? Pogoda. Tu. Dobra, czy ja wcześniej jeździłem na zawodowcu chyba, bo robiłem trzy okrążenia, a tutaj widzę początkujący amator ma dwa. Także pociśniemy sobie jeszcze na amatorze dwa kółka na rozgrzewkę i wlecimy <clears throat> w poziom zawodowca.
O, McLarena ładnie zarzuciło. Nie wiem na pewno, ale wydaje mi się, że już jestem chyba na piątej pozycji. To zaraz się z- spróbujemy zmienić. Dobra, chyba jestem czwarty. O cholera. Ho, ho, ho. No, już liczyłem, że będzie banda. Ale ładne dwa Ferrari. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że zobaczył mnie w lusterko i mi... No to Ferrari eleganckie jest naprawdę, kurczę, piękna fura. Tak mu się... No z drogi, gościu. Cholera, uderzył mnie w tył. Dobra, dobrze idzie, pierwsza pozycja. O, na tych w lusterku nie widać. No i dobra, na motorze też pierwsze miejsce bez problemu.
jeden czterdzieści jeden najszybsze okrążenie, z tego co pamiętam to w ostatnim filmie miałem najlepsze chyba gdzieś minuta trzydzieści dziewięć. <clears throat> Mimo że tam niższe prędkości maksymalne się osiągało, także albo jadę gorzej, albo jakoś inaczej zlicza czas w innych samochodach, co by było trochę dziwne. No dobra, jedziemy w takim razie na zawodowców, zobaczymy. No ciekawa jaka będzie różnica. Ho, ho. Już mnie Lambo wzięło po zewnętrznej. Kurczę, pięknie te wozy wyglądają. Ups, za szeroko. Trochę mi Porszak poszedł bokiem, ale się udało utrzymać. Tutaj znowu. No chyba faktycznie zjeżdżają, bo ten przed chwilą Mietkiem jakby... A nie, to Mazda. Jakby ustąpił miejsca Lambo. Widząc, że to się zbliża. O, ciasno. No zjeżdżaj, gościu. No dobra, dało się trzech łyknąć. Ale jeszcze dwa kółka, także się może wiele wydarzyć.
I po wewnętrznej. Dobra, jeszcze jest trzech przed... Nie, czterech. Ho, ho. Ładnie przyrył. No jest szansa tutaj ładnie wyjść i ich wyprzedzić. Cholera. A zwróćcie uwagę, jak się pogoda popsuła. Wygląda, jakby zaraz miało padać. Elegancko. Sorry. O cholera. O, siedzi mi Bugatti na ogonie. Wyprzedził, wyprzedził. O nie. No nie, trójka mnie wyprzedziła. <laughs> Haha, ładnie mu się skrzydełko podniosło. Aj! No nie. Musiało się tak skończyć. Chociaż chyba jeszcze jedno kółko. Coś to Bugatti ma za nisko wydech zawieszone, bo regularnie tutaj haczy. No nie.
O rany. <clears throat> No ale dobra, lepiej niż ostatnio, bo regularnie wokół dziesiątej pozycji się kręciłem, a teraz mam ósmą przy pierwszym przejeździe. A byłaby najprawdopodobniej czwarta, gdybym nie schrzanił tak mocno. Także jedziemy kolejny raz ten sam rajd. <clears throat> Jeszcze raz, jaki czas, jaki czas, jaki czas. dziesięć sekund straty mniej więcej, no dziewięć, cztery, siedem. Dobra. No ewidentnie Lambo ma lepsze przyspieszenie niż, niż mój Porszak. Ale nadrobimy umiejętnościami. No ale piękne te wózki są. Jeszcze w takim słoneczku elegancko wyglądają. No sio panowie, sio, sio, sio. O. Aha. No nie. No z drogi. No nie, ale... <laughs> Oho! No to to się grubo porobiło. I to z mojej winy. Całe szczęście to dopiero pierwsze okrążenie, także nie poddaję się i ciśniemy. No ale schrzaniłem. Sorry.
A boczkiem ładnie poleciałem. Jak to chodzi? Ho, ho. Kurczę, zahaczył mi o tył. Co oni zwolnili? Bo takiego brania tego zakrętu to jeszcze nie widzieliście pewnie. Ja też nie. Co oni jakoś zwolnili czy co? Bo jakoś łatwo ich dogonić i wyprzedzić. Czy mi po kraksie się umiejętności wyostrzyły? No Bugatti sobie regularnie ryje. No coś dziwne. Trzecia pozycja? Hmm. No tak, no zwolnili czy jak? Chociaż okrążenie.
Najszybsze jakie miałem do tej pory, z tego co kojarzę. Pozycja trzecia. Ale czas łącznie pięć dwanaście, to przy ostatnim nagraniu, przy takim czasie miałem dziesiątą pozycję, to na, z tego co pamiętam na autach niższej klasy. No ale dobra, jak tak dobrze idzie, to... O proszę, zablokowałem jakieś gwiazdki, będzie można tam sobie coś wylosować. To już trzeci raz na tym samym torze, na tym najwyższym trybie <clears throat> poziomie trudności, czyli to był profesjonalista chyba. Chociaż ta zmiana biegów to raczej z profesjonalizmem za dużo nie miała wspólnego. Madzia bokiem poleciała. No sorry panowie. <laughs> No G T R mnie uratował. Robiąc za bandę.
Lekko boczkiem. No z drogi. Dobra, ostatnie okrążenie. Trochę bokiem. No, już chyba się nie udało gonić. To będzie druga pozycja chyba. No niestety. No dobra, ale tak całkiem nieźle. Druga pozycja. Zobaczmy, jaki wynik czasowy. No, teraz poszło elegancko. cztery pięćdziesiąt siedem łącznie. pięćdziesiąt osiem, no. Tak sobie Zaokrąglmy. No dobra, to tyle w tym odcinku z Gran Turismo siódemki, znowu Deep Forest. Yy, także dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Oczywiście pamiętajcie o lajku, subskrypcji i jakimś komentarzu, będzie mi miło. I widzimy się w następnym odcinku, na pewno też z Deep Forest, ale tym razem najprawdopodobniej przejażdżka będzie Ferrari. Także jeżeli macie ochotę zobaczyć, to pamiętajcie jeszcze raz o subskrypcji, żeby nie przegapić następnego odcinka. Trzymajcie się, na razie. Do zobaczenia, cześć.